Eldorado, Eldorado, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Matrunerito. Witam, dzięki oczywiście za nominację Wojan. Więc moi drodzy, śpiewać nie umiem, rapować tym bardziej, ale spróbuję swoich sił, więc potraktujcie to oczywiście bardzo łagodnie. Uwaga, uwaga, lecimy. Ja ten typek, co z Mina jest znany, w walce żadnej dotychczasowo niepokonany, do Minecraft Elita szybko dołączyłem niechcianą kreaturę Herobrine'a pobiłem. Wojan od lewej, a Palion od prawej, Kati atakuj, takim powtarzałem i tak się udało pokonać tego typa, więc znów pokonamy Covida. Sposób jest jeden, by powielić zwycięstwo. Zacznij od łapek, pamiętaj, my często jak kichać się zechce, to ty mój brachu, zasłaniaj swoje usta, nie będziesz czuł strachu. Jak połączymy siły drużyny, parę groszy do skarbonki sobie wrzucimy od ludzi dla ludzi. Piękna inicjatywa, pokonamy dziada razem, no dalej drużyna. Wojan, dzięki wielkie za nominację, N A F oczywiście za mix. I moi drodzy, czas na nominację. W tym momencie nominuję Koshi, Alek Diamond oraz chciałbym zobaczyć Yahimozo. Zobaczymy, co z tego będzie. Także chłopaki, do dzieła, a my lecimy dalej. W naszej drużynie niezbędne postacie, wspomóżmy medykom, wpłacaj monej, bracie. Wołaj mamę, wołaj babcię, powiedz o zbiórce, a dioksika jakiegoś na stówkę.